Wpłacając minimum osiem czterdzieści na C S G O Skinsa z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z pięciu kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli ją zgarniecie, otrzymacie na ekranie komunikat: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film. Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku, jak widać, znajdujemy się na C S G O Skinsie, a ja na sam start przypomnę Wam, że wchodząc z pierwszej linki w opisie otrzymujecie dwa dziesięć oraz dziesięć procent do doładowania. Yy, Przejdziemy sobie dzisiaj do tych skrzyneczek, o których Wam już wspomniałem. Yy, Będą to mianowicie skrzyneczki, gdzie one są? Tutaj Spring Forward Collection, będzie skrzyneczka C S Ascent, albo bardziej kolekcja C S Boreal i C S Radiant. Są to nowe kolekcje, które możecie teraz otrzymać w cotygodniowych dropach za level w Counter-Strike'u. Także my sobie dzisiaj będziemy te otwierać. A może sobie na rapidzie po sto każdej otworzymy. Zróbmy tak sobie, po sto na rapidzie każdej, budżet nam na to pozwala. Także Ascent Case'ik pierwszy, zobaczymy sobie, ile wyleci. tysiąc pięćset złotych sobie już w zaokrągleniu wydaliśmy. No i poczekajmy, czy coś tutaj szczęśliwego, ciekawego nam poleci. Ok, mamy jednego fioletowego, kurde, Midnight Laminate, ok, też ciekawy kałaszek. Powiem Wam, że to może być dość ciekawe doświadczenie, jak tak po sto tych sobie otworzymy. No i zobaczymy, czy to będzie jakiś proficik. Fajnie, jakby ta emeczka Statosfera poleciała, bo ona na pewno da nam proficik. Ten kałaszek też coś tam jest wart, ale nie wiem, czy aż tyle, żeby sobie zarobić na to wszystko. Zobaczmy sobie. dziewięćdziesiąt trzy, sześć skinów i tylko dwa fioletowe i dostajemy sześćset pięćdziesiąt, czyli dziewięćset złotych straty. Ok. No nie było to najlepsze otwarcie. Zobaczmy, jak sobie poradzi skrzyneczka Boreal, na której sto otwarć wydajemy tysiąc sześćset siedemnaście złotych. Czy poradzi sobie lepiej? No zobaczmy, tam było dziewięćset złotych straty. Okej, jest A W P Green Energy, także no potencjał na profit jednak już jest większy. Nie sprawdzam na razie, ile ta A W P kosztuje, poczekamy sobie do samego końca, a następnie te sk-, Uuu, jeszcze ta emeczka w stanie Factory New, no to tutaj chyba już musi być proficik. A następnie pójdziemy sobie na trybie Yester Mode na Case Battle'a. Jednego Case Battle'a zrobimy sobie po... O proszę, znowu Green Energy, ale well worn. E, zrobimy sobie, nie wiem, po pięć skrzynek może e, tego battle'a na Yester Mode. Chyba załapiemy się budżetem, no chyba że będzie nam naprawdę słabo sypać. E, no to ten...
To zobaczymy. A teraz zobaczmy sobie, ile przyniesie nam y, skrzynia Boreal Forest. tysiąc czterysta trzydzieści siedem. A więc dobra, no tylko sto osiemdziesiąt złotych straty, także no Boreal nie najgorzej sobie poradził, ale przejdźmy jeszcze teraz do ostatniej skrzyneczki, do Radianta i zobaczmy, co tutaj ciekawego. tysiąc siedemset czterdzieści trzy złote wydajemy. No najdroższe otwarcie y, tego dnia. No i zobaczmy sobie, jak to się tutaj potoczy. No kałaszek na pewno w stanie Factory New, o ile taki leci, e, byłby fajny, nie pogardziłbym nim. Ale tutaj widzę, że gloczek poleciał. No kurde, dość fajne te skinki niebieskie lecą, także o, kałaszek, ale well warning, także lipa. E, no dość fajne te niebieskie skiny lecą. Jeszcze widziałem, że tam chyba dwa albo trzy były Factory New, także git. No i zobaczmy sobie, co tam ciekawego. Ten digielek też jest fajny, naprawdę fajny. Nie wiem, jak on wygląda w gierce, ale bym chętnie sobie zobaczył. A tutaj jeszcze Uspik w stanie Factory New, fioletowy skinek. No potencjał jest, ale to by musiał kałaszek Factory New polecieć, a to mamy ostatnią skrzyneczkę. Także osiemset sześć złotych dropimy. No troszkę średnio bym powiedział. No najlepiej wypadła y, środkowa kolekcja Boreal. No ale dobra, przejdźmy sobie jeszcze teraz na Case Battle'a na sam koniec tego odcineczka. Y, sprzedamy sobie, bo zapomniałem sprzedać Case Battle. E, cyk. I gdzie te skrzyneczki są i ile one kosztują? Ascent trzydzieści osiem złotych, także pięć możemy. Boreal czterdzieści, także pięć możemy. E, I Radiant pięćdziesiąt cztery, także pięć też sobie możemy. E, robimy sobie jeszcze szybciutką bitewkę na koniec. No i zobaczmy sobie, jak to się tutaj nam zakończy. Cyk, cyk i lecimy. Lecimy, oby jak największy proficik, klasyczek, także fajnie tutaj Statosfera Factory New, tutaj Green Energy Factory New i tutaj ten kałaszek, yy, nowe, nowe, nowe au rok, nie wiem, <laughs> nie wiem jak to się czyta, jakaś bardziej francuska nazwa albo coś, nie wiem, totalnie. No ale dobra, no jest emeczka Statosfera, ale niestety nie dla mnie, ale w stanie Battle Scarred, także tym kałaszkiem jeszcze tutaj, ojejku, druga. I teraz w lepszym stanie, well worn, ale dobra, teraz A W P K, może dla mnie jest A W P K, dobry stan chyba, field tested, ok. Wychodzimy sobie na prowadzenie, zwycięzca bitwy ma na pewno profit, ale czy zwycięzcą będę ja? Tego jeszcze nie wiemy. Przekonamy się już zaraz, tutaj gloczek leci za dwieście dziesięć złotych, też bardzo fajny gloczek. Fam, y, famasik, <laughs> Mac dziesięć i kałaszek, niebieskie skinki.
Ok, i przechodzimy sobie do ostatniej kolekcji. Zobaczmy sobie, co z niej nam tutaj wyleci. E, czy będzie kałaszek, czy nie będzie kałaszka? Jak będzie, to oby dla mnie, bo tutaj się robi już nieciekawie. pięćdziesiąt złotych i ten uspik, no leciutko krzyżuje nam plany. Jeszcze P dwieście pięćdziesiąt. No i teraz jak nie dropnę czegoś w okolicach, nie wiem, siedemdziesięciu złotych. Jeszcze ten digielek. I teraz ratuje nas tylko kałaszek. Kałach, czy nie? Niestety nie. No dobra, niestety nie udało się wygrać. Trudno się mówi. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. No i do usłyszenia już jutro. Siemaneczko.